Dzień dobry lub dobry wieczór. Ja mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. Dzisiaj się słyszymy, ponieważ jesteśmy na około tydzień przed nowiem. Nów będzie za tydzień i wchodzimy wtedy w okres urodzinowy Skorpiona, więc wtedy Wasze trzy znaki będą pewnie pierwszym czytaniem, które będę przygotowywać, bo skończy się okres urodzinowy wagi. I co? Zapraszam serdecznie teraz wszystkie słoneczne, ascendentalne, księżycowe albo wenusowe osoby spod znaku Skorpiona, Raczka i Rybek. Próbujemy, patrzymy. Jak tasowałam karty, przygotowując je dla Was, to moje oko przykuła energia giermka kielichów. Giermek kielichów to jest jakaś świeżutka idea, która może nam wpaść, tak jak ta rybka wrzucona przez ptaka do kielicha. Ta świeżutka idea jest trochę jak taki nieoszlifowany diament. Być może w tym tygodniu, który jest dobry na robienie porządków wszelakich, może nawet takich fizycznych, wiecie, typu chodzimy ze szmatką i coś nam przyjdzie do głowy, ze ściereczką, albo porządkujemy szafę i przyjdzie nam coś do głowy zupełnie z tymi porządkami niezwiązanego. I może to jest tydzień, żeby sobie zacząć to powolutku ten diament szlifować, czyli ten pomysł sobie w głowie układać i zastanawiać się, jak to można później, najlepiej już po nowiu, wprowadzać w życie w kolejnym miesiącu, a będzie to już wtedy listopad. Więc dla Was, dla Waszych trzech znaków zapomniałam powiedzieć, i dla Skorpiona, i dla Raczka, i dla Rybek byłaby to wskazówka. Ewentualnie ktoś oczekuje na dziecko albo na jakąś bardzo początkową fazę miłości, z taką, wiecie, ckliwością, czułością, trzymania się za rączkę komuś, albo takie coś chodzi po głowie, albo ktoś jest na takim świeżutkim etapie znajomości. Dobra, a teraz już zapraszam osoby spod znaku Skorpiona. Co Wam ten tydzień może przynieść? Skorpiony dziewczyny, skorpiony chłopaki, skorpiony. Co Wam ten tydzień może przynieść? Daty będziecie mieli w opisie, miały, ale pamiętajcie, że umownie tydzień do przodu. Bez względu na to, kiedy tutaj się odnajdziecie z tym filmem. Skorpiony w relacjach. Co Wam może przynieść ten tydzień?
No, jakaś taka energia bardzo do siebie niepasująca energia. Powiedziałabym, że co może być, a co byłoby wskazówką, żeby zamiast tego robić. No, mogą skorpiony w relacjach za dużymi słowami się posługiwać, jakoś być bojowo nastawione. No i mogą się, krótko mówiąc, pokłócić ze swoją osobą. Mogą jakieś sprawy stanąć na ostrzu noża, albo może być wypowiedziane za duże słowo. Na to macie, proszę uważać. Macie też, nawet jeśli uważacie, że macie rację, to nie stosować taktyki przyznaj mi rację, nawet jeśli chcesz mi ją przyznać tylko dla świętego spokoju. No a co zamiast tego? Zamiast tego albo sam, sama, albo ze swoją osobą pielęgnować jakieś hobby, robić coś po godzinach, co nam oczyszcza głowę. Tutaj mamy dzieciaczki, które układają bukiety w wazonach. Natomiast możesz też na przykład bawić się ze swoimi dziećmi albo jakimiś dziećmi w swoim otoczeniu, oczywiście znajomymi <laughs> dziećmi, znajomych, rodziny. Jeśli nie masz swoich dzieci, to może być zabawa też ze swoimi dziećmi albo z dziećmi swoich dzieci, czyli z wnuczętami. Ewentualnie jest wskazówka, żeby upraszczać te surowe zabudowania, to upraszczanie rzeczy, dzielenie słonia na części, robienia rzeczy etapami, robienia po kolei w jakiejś właściwej kolejności. Dobra, to by byli związkowcy. Teraz skorpiony, które są pojedyncze, skorpiony, które może mają kogoś na oku, albo są na ten moment same z jakiegoś powodu i jest to po prostu ich wybór. Przerwa herbaciana. Dzisiaj herbatka. Mam nadzieję, że też macie jakąś herbatkę, bo dni są coraz zimniejsze i że jesteście w jakimś ciepłym miejscu. Tego Wam oczywiście wszystkim życzę. Skorpiony pojedyncze. Skorpiony pojedyncze mogą stanąć przed jakimś wyborem w dwójce mieczy, wyborem życiowym. A może to jest tydzień, żeby sobie po prostu między tymi dwoma decyzjami pobyć i pomyśleć, jak się będę czuć w tej ścieżce, a jak w tej drugiej. To może być wybór pomiędzy dwoma osobami, pomiędzy zmianą tej pracy na inną, tego działu na inny, pójście jakąś być może troszkę inną drogą niż teraz idziemy. Natomiast tu w karcie gwiazdy, jeśli skorpiony znają jakiegoś wodnika, to przyjazna osoba spod znaku wodnika, która jest w jakiś sposób z Tobą związana, niekoniecznie romantycznie czy zmysłowo, ale to może być też taka energia, w którą wchodzą skorpiony pojedyncze, czyli energia bycia gwiazdą, balowania, brylowania w towarzystwie, taka postawa, że my się tak dobrze ze sobą czujemy i fizycznie, i psychicznie, że inni to zauważają, czyli jakiś taki, wiecie, wzrost, że rozkwitamy. No ale tu nic dziwnego, skorpiony za chwilę będą miały urodzinki, to wtedy już byłby wasz, wiecie, cały listopad to jest wasz, cały czy nie cały? No chyba prawie cały. To jest wasz czas. Dla niektórych singli może być też wskazówka do ciąży, do dziecka, do oczekiwania na dziecko, ale nie musi to dotyczyć Ciebie, może być jakieś dziecko w Twoim otoczeniu, w drodze. I jeszcze jedna wskazówka dla skorpionów, dla każdego skorpiona na ten tydzień. Ok. Tutaj jest rada, aby zadbać o swoje zdrowie psychiczne, czyli zaopiekować się tym, jak się czujemy z osobami w naszym otoczeniu, ograniczyć liczbę stresorów, może troszkę więcej spać, bo jesień to jest czas, kiedy warto troszkę, na pewno z godzinkę dłużej, czyli godzinkę wcześniej realnie kłaść się spać. Jeśli nie masz żadnych tego typu jakichś rozterek, dylematów, trudności jakichś, czy jakichś rzeczy, które masz nieprzepracowane, chociaż moim zdaniem każdy z nas ma coś nieprzepracowanego, to może być w Twoim otoczeniu osoba, która potrzebuje pogadać, która może potrzebować tej pomocnej dłoni. Tutaj akurat jest mężczyzna, który wyciąga pomocną dłoń do kobiety, ale może trzeba wykonać tak zwany telefon do przyjaciela, przyjaciółki, może ktoś potrzebuje rozmowy z Tobą, może możesz być dla kogoś wsparciem. Jeśli masz taką osobę w swoim otoczeniu, to może warto się odezwać. To też jest energia chodzenia na psychoterapię, do psychologa, czy w jakichś trudniejszych przypadkach oczywiście też do psychiatry. Jeśli ktoś potrzebuje leków, bo psychologowie leków nie zapewniają, nie mają takich uprawnień. I wiem, że tutaj są osoby, które będą protestować, ale naprawdę o tej energii szóstki mieczy mówi się, że to jest po prostu energia psychoterapii, zadbania o swoje psychę, bo nasze samopoczucie jest równie ważne jak to, czy mamy zdrowe zęby, czy mamy ładną sukienkę, czy mamy co jeść, czy mamy pracę, czy mamy dach nad głową. To są wszystko ze sobą sfery nierozłączne i ważne, aby dbać również o swój poziom stresu w codziennym życiu. To by były skorpiony. Dziękuję bardzo.
Teraz raczki, drogie raczki w związkach, w relacjach, w partnerstwie, w małżeństwie. Co dla Was na ten tydzień? Do nowiu, umownie. W opisie pod filmem są daty, ale umownie tydzień do przodu. Oho, dwie wypadły. Dwie wypadły raczki w związkach. Raczki w związkach. Uuu. Jedna z osób w relacji będzie chciała pobyć sam albo sama w tym tygodniu. Z jakiegoś powodu będzie potrzebowała ta osoba przestrzeni dla siebie i może warto tej osobie to dać. Bo możecie się tak umówić, że dobra, w tym tygodniu na przykład jak macie dzieci, ja się bardziej zajmę dziećmi, a ty masz więcej wolnego, ale w przyszłym już ty bierzesz na klatę trochę więcej. Jest potrzeba bycia, no tutaj jest karta singla, ale to nie musi się wiązać z żadnymi romansami, tylko z potrzebą po prostu cieszenia się samemu samej sobą, czy też bycia ze swoimi znajomymi, czy też bycia samej dla siebie, czy samego dla siebie. A król kielichów to dużo serdeczności, dużo uczuciowości i chyba nic złego w takiej relacji, o której teraz mówię, się nie dzieje, bo to jest energia woda, wy jesteście żywiołem wody, drogie raczki, więc to jest świadome, dojrzałe okazywanie uczuć drugiej osobie, więc bardzo fajna energia. Dobra, teraz raczki, które są pojedyncze, raki, które nie mają tej tak zwanej drugiej połówki, chociaż ja nie lubię tego określenia. Nie idą z nikim w jednym kierunku, wolę określenie. Takie raki, które są z jakiegoś powodu same, ewentualnie mają kogoś na oku. Okej. No to raczej się koncentrują te pojedyncze raki na budowaniu swojej marki osobistej w tym tygodniu i na pomnażaniu swojego majątku, czy też na stabilizowaniu swojej sytuacji zawodowej. I mogą być bardziej asertywne w karcie mocy, siły. Mogą bardziej stawać za swoimi sprawami, mogą lepiej negocjować. I może to w przyszłości przełożyć na wzrost tych monet z 7 na przykład do tego 7 to bardzo dużo, to jest już takie 7 na 10, na więcej, a najwięcej w kartach byłoby to 10 monet. Więc tutaj jest dużo energii myślenia o bycie materialnym, stabilnych podstawach życiowych, stawianiu na siebie i stawianiu na rozwój. No i jeszcze jedna karta wskazówki dla raków, dla każdego raka, do którego będzie ta wskazówka pasowała oczywiście. Drogie raki.
Okej. No, Giermek mieczy, bardzo fajna karta. To jest energia pomysłów początkowych albo pozyskiwania jakichś ważnych dla być może Twojego dalszego rozwoju informacji. Może to jest tydzień, w którym warto zachować czujność, bo mogą nadejść jakieś bardzo pierwsze informacje, ale to są takie w giermku, który nie jest jeszcze ani rycerzem, ani królem, czyli to jest w tych mieczach najmłodsza z tych męskich postaci. To jest coś, co warto złapać i się zastanowić, czy może być dla nas w przyszłości korzystne. Być może to jest taki tydzień dla tych osób, do których będzie pasowała ta wskazówka, żeby coś z tą informacją zrobić, jakoś ją przetworzyć, jakoś się więcej dowiedzieć na temat tego, co do nas dotrze, no i zastanowić się, co dalej z tym zrobić. To może na przykład dotyczyć Twojego życia zawodowego, możesz dostać jakiś cynk, możesz czegoś się dowiedzieć, co może być dla Ciebie ważne. Super. No i teraz nam rybki zostały na deser. Przerwa herbatkowa. Wiecie, jak się tak gada, to trzeba pić herbatkę albo inne płyny. Ja zazwyczaj piję kawę, bo naprawdę wbrew pozorom, jak się słucha, to tak myśli się, a okej, przyszła, pogadała. To jest bardzo, no jak w każdej pracy. Ryzyko zawodowe tego, co robię, nie? Czyli gardło, które powinno działać bez zarzutu. Trzeba dużo pić, zwłaszcza w okresie, kiedy grzeją kaloryfery, jest przejściowa taka temperatura. Dobra, my tu gadu gadu, a tu rybki czekają. Rybki, drogie rybki w relacjach. Co dla Was ten tydzień do nowiu? Rybki w relacjach. Uuu. Rybki w relacjach, aż mi wypadła. Rybki w relacjach w asie buław będą robić różne rzeczy ze swoją osobą, które będą płomienne i może wrócić żar do alkowy. I to jest energia też takiej sprawczości, myślenia, że no, razem możemy góry przenosić. Bardzo piękna energia. A tu jest wskazóweczka w piątce buław, aby unikać jakiejś sytuacji, w której ktoś kręci jakieś, mówiąc bardzo kolokwialnie, jakieś dymy za czyimiś plecami, czyli plotka. Uważać na plotki, na osoby plotkujące na nasz temat, czy też osoby, które próbują nas wciągnąć do plotkowania na czyjś temat. No wiecie, kto się uderzy w piersi, powie ja to nigdy nie plotkuję. Nie znam takiej osoby. Natomiast tutaj jest coś, co może wywołać potencjalnie zamieszanie, w co nie warto się pakować.
Bo będzie z tego więcej zachodu, żeby później to odkręcić, więc na to uważajcie. No i ten ogień w alkowie. Mam nadzieję, że to zarezonuje z rybkami. Te, które na przykład tego ognia ostatnio nie miały. Bo ta pora roku, kiedy z takich ogromnych upałów wchodzimy w falę zimna, może ten ogień skutecznie przykręcić, prawda? Każdy. Więc tu jest jakiś ogień. Pojedyncze. Wypadła karta sądu ostatecznego. Za chwilkę opowiem jeszcze więcej. Pojedyncze rybki, które nie są w żadnej relacji, ewentualnie są w takiej na bardzo na początku, albo kogoś szukają. To te, które szukają, to mogą znaleźć. Ja bym powiedziała, że są przekazy dla dwóch różnych rybek pojedynczych. To zaczniemy od tej. Jakaś rybka pojedyncza może mieć jakąś ewaluację, rozmowę oceniającą w pracy. I jeśli ta rybka dobrze pracowała, to zostanie nagrodzona. Jak nie, no to wiecie, przeciwieństwo. Jeśli jesteś szefem, to być może będzie potrzeba odbycia takiej rozmowy kontrolnej, czy rozmowy takiej oceniającej z pracownikami i być może wdrożenia jakichś zmian potrzebnych, żebyście osiągali lepiej, szybciej, wydajniej cele. I jeśli pracownicy bardzo dobrze się starają na tej ścieżce, to też oczywiście warto ich wynagrodzić. To by było to. W karcie sądu ostatecznego możemy mieć nadzieję, że za dobre uczynki będzie nagroda, w przeciwieństwie oczywiście kara. A inna rybka pojedyncza może mieć romansistkę albo romansistę na horyzoncie. To jest energia rycerza buław, to jest energia osób ze znaków ognia, czyli prawda buław, czyli mogą być to barany, baran, lew albo strzelec, ale mnie się też bardzo ta karta kojarzy, nie pytajcie czemu, ze znakiem bliźniąt, mimo że na pozór nie wydaje się to być bliźniętami, więc te cztery znaki wchodzą w grę i to jest taka osoba, która będzie ogniście nas podrywać i może nawet z tego być ognisty romans. Zobaczcie, buławy były u związkowców rybek i buławy są u singli rybek. Ciekawe, tylko że różnica między tą kartą, którą wcześniej pokazywałam, a tą jest taka, że to jest taka osoba, która może i ma dobre intencje, ale raczej przyjdzie i zrobi nam tak zwany przeciąg w życiu. Czyli równie szybko jak rączo na tym koniu wjedzie do naszego życia, to równie szybko się oddali i tylko kurz opadnie później. Więc pytanie, czy chcecie się w takie romanse wdawać? Natomiast pamiętajmy, że znamy pewnie w swoim otoczeniu mało, bo mało, ale zdarza się, że z takich ognistych romansów też się później udaje zbudować trwałą relację, ale raczej w przeważającej większości Jest to romans, który na pewno się pamięta na długo, ale raczej później pozostaje tylko z czasem miłym wspomnieniem. Także to dla rybek pojedynczych. I jeszcze jedna karta wskazówki dla jakiejś rybki, do której będzie pasowała ta wskazówka na ten tydzień. Rybki. Rybki. Wow. Rybki. Mamy kartę dziesiątki kielichów, czy też pucharów. Karta energia, cieszenia się tym, co jest tu i teraz. Tu mamy rodzinkę, która ucieka przed takim letnim deszczem i rodzice tych dzieci się martwią, że im się zniszczą piękne stroje i fryzury, a dzieciaki wręcz piszczą z radości, że mokną. To jest taki deszcz, który jak go złapiemy latem, jak nas raczej on złapie latem, to taka burza równie szybko nadchodzi, co równie szybko przemija i ten deszcz szybko wchłaniany jest w glebę, także aż słychać taki zasysający dźwięk. Nie wiem, czy kojarzycie taką burzę latem, czy jeszcze trochę pamiętacie takie letnie burze, bo to już było chwilę temu. Natomiast to jest bycie tu i teraz, bo tylko tu i teraz jest ważne. Nieważne, co było, właściwie nieważne, co będzie, w tym sensie, że jeśli nie potrafimy się cieszyć tym, co jest teraz, to prawdopodobnie nie będziemy umieli również cieszyć się w przyszłości. Czyli skupmy się na tym, co jest teraz, bo jak w kółko będziemy myśleć, co będziemy robić jutro, za tydzień czy za rok, to zawsze to teraz gdzieś nam umknie. Cieszmy się tym, co jest teraz, zwłaszcza jeśli to są jakieś małe przyjemności. Cieszmy się nawet z tego, że zmokniemy, jeśli zmokniemy. Cieszmy się z tego, że wstaliśmy dzisiaj na przykład dobrą nóżką z łóżka, bo też zdarza się, że nie tą się wstaje, ale jak się wstanie dobrą, to się cieszyć. Cieszmy się, jak możemy się napić dobrej kawy, jeśli lubimy kawę. Cieszmy się z dobrej potrawy, z dobrej rozmowy, z czegoś, co niekoniecznie się przekłada gdzieś na coś wielkopomnego, wiecie, o czym będą poeci w pieśni pisać, tylko coś, co jest teraz i co teraz nam daje radość, jakieś wytchnienie, relaksację. No to tą optymistyczną energią kończymy czytanie dla całego trygonu waszego wody, czyli dla skorpiona, raczek i raczków i rybek. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam bardzo fajnego tygodnia. Pewnie słyszymy się na czytaniu na nów. Powodzenia w tym, co jest Wam potrzebne, żeby osiągać swoje cele. Trzymajcie się ciepło i pa pa!